Hejka, dzisiaj robimy odcinek, ale jak umrę, to wy musicie zostawić lajka. A więc napiszemy. Rany. No. O. Granny, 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 Granny. Oh my God, ona wygląda już mega scary. Ła. Kurde, tu mam gdzieś Granny. O. <clears throat> Dobra, lecimy. Oczywiście bierzemy chapter 1. No. Dobra. Chapter 1. Bez muzyki, bo ta muzyka jest straszna. Sobie posłuchajcie, że już bym podgłośnie. Nie, jeszcze nie ma. Chwilę będzie. <clears throat> Za chwilę wam pokażę. O. Nie mam takiej Granny Granny. Mam tylko taką. Bez muzyki. 2 minuty? Czy nie? Nie ma tu nikogo. O Boże, ona powiedziała coś. Ej, ona jest scary. Scary. Dawać, szybko, niech tu ktoś przyjdzie. Gdzie? Dobra, robimy tak. Ja tu na razie sobie trochę posiedzę. Ale jak widzę ją. To chyba ona. Tak, to chyba ona. Tam. Takie coś. Widzicie taką białą kropkę? O Boże. Dobra, jest typek. Jest. Boże, słyszałam. Będę za tym typem chodziła. Ale mało czasu zostało. Nie, boję się, nie chcę tego otwierać. Boję się. Kurde, to pomieszczenie. Już jest mało czasu. Kurde, nie no. Okropne. Ja dupy tu nie dam. Jest. Jest, dobra, siedzę, siedzę. Ja inaczej nie widzę. Nie, kurde. Czemu otworzyłeś te drzwi? Ona chyba powiedziała, widzę cię. Nie wiem. Dobra, boję się, serio. Kot koło mnie leży, to jej rękę ściskam. No, się boję. No dawać, szybko. Chcę, aby się zaczęła, ale mieć już dużo czasu i będę razem z tym typem chodziła. Już taką poduszeczkę do spania.
Dobra. Nie no. Ani... No, czemu tak mikrofon wygląda? Dobra, za chwilę jestem. Dobra, jestem. Mamy... We dwójkę gramy. W grani. Nie ma tu. Kurde. Spadł. Co tu jest? Trzeba dupą wy... O. Dobra. I to ja chyba zaraz spadnę? Nie, nie spadnę. <coughs> Co to jest? A ja nie wiem, czy ja sama gram, czy z kimś. Boję się zejść na dół. No proszę widzowie, nie oglądajcie bez subskrypcji, dajcie suba.
Want to play hide and seek?
Uff. Ej, to sobie patrzę na dole. Boję się. Bo ciągle gada. Może ludzie tam... On chyba ma deskę, czy ona? Chyba też on wszedł. Nie, nie ma deski. Dobra, wejdę tu, bo się boję. Ja nie chcę samemu grać. Spadłam. Ciężko będzie teraz zaraz wziąć, bo ona gdzieś łazi. A nie... Chyba ona zniknęła na 4 minuty. Proszę widzowie, zostawcie łapki. Boże, myślałam, że to jest Granny. Mam klucz! Ej, mam klucz, widzowie. Mam klucz.
Ona kogoś zabiła, albo ktoś zabił ją. Co ja mogę z tym zrobić? A może tu? Nie. Tu może? Tak, chyba tu. Chyba inny klucz, to jest inny klucz potrzebny. <coughs> No to chyba była, przeszła chyba. 2024 było od razu. Teraz jest 20. Dobra. Tu coś jest potrzebne, ale tego nie wiem. Trzeba... Kurde, skakać nie można. Deska jest potrzebna. Deska nie wiem, gdzie kurde była. Boże, myślałam, że to Granny. Wychodziła za nią. Dobra. Boże, to Granny? Nie jest jakaś inna dziewczyna. Ej. Co ja tu mam? Tylko to może być potrzebne. Tego samochodu. Nie. Muszę stąd jakoś wyjść. Ej, ale tu idzie, czy gdzie on jest? Trzeba tu coś zrobić. Najgorzej, że ja już nie mam koleżanki. To już mi tak nie jest wesoło grać. Dobra. Boże, nie tylko typ. Dobra. Przechodzę do tego auta. Nie. Kurde, dobra. I tak można zejść. No typek, typek, dawaj, dawaj. Trzeba przejść. Gdzie ona? Nie, dobra, jest jakaś dziewczyna. Dobra, tu coś jest, jakieś przejście. Co to jest? Co jest? Deska! Deska jest! Deska! Deska! Deska, tylko jak ją tu wziąć? Jest chyba czymś przybita. I chyba nie jest. Co to jest? To chyba nie jest do tamtego deska. Ej, tu. Ej, tu nawet wejść nie można.
Nie, ja zawracam. Boję się, wolę tu siedzieć z ludźmi. Czy ona tu była? Jest jakieś przejście. Dobra. Słyszałam ją. Jak umrę, zostawiacie łapkę w górę i subika. Umrę, zostawiacie łapkę w górę i subika. Proszę. Na minutę zniknęła. Chyba. Chyba zniknęła na minutę, więc poszukać. Co to jest? O, do tego to są drzwi. Nie. To klucz. Tu ładnie ma jadalnię. Tu. To do tego było. Widzowie, mam coś. Jakieś pomieszczenie dziwne. Fuj, okropne jest. Ale co ja tu... Ja się chyba przy tą Granny tu mogę chować. O, ona tu ma. Boże, ona tu chyba... Ona tu chodzi. Boże, się boi, widzowie, ona... Ej, ona chodzi nade mną. Ona wie, że ja tu kurde jestem. Najgorsze, jak ja mam stąd wyjść. Tu coś jest. Fuj, okropne jest to pomieszczenie. Fuj, gdzie ja jestem? Czy widzowie musicie tu lajka zostawić? Proszę. Jak umrę, filmik się kończy. Bo się boję. Ej, gdzie jestem? Gdzie ja jestem? Widzowie, proszę, zostawcie lajka. Boże, pędzel spierniczy. O mój. No, zabije mnie. No i proszę bardzo. Nie no, zabiła mnie, no proszę widzowie. Zostawcie za to łapkę w górę, bo przecież umarłam. Musicie zostawić łapkę w górę, bo umarłam. Proste. Dawajcie łapkę w górę. Kurde, dzień pierwszy. To chyba jest 5 dni.
Gdzie jestem? O Boże, ten typ jest straszny. Kurde, straciłem swój klucz. Co tu jest? No wow, to ja też to wiem. Dobra, ja wiem, co to znaczy. Boże, ale ten pająk był straszny? No kurde. No to teraz przyjdzie. Kurde, zgubiłem ten klucz. A nie, bo tamten klucz był do tego potrzebny. Tamtego. Ten klucz był potrzebny. Zamknij drzwi, babko. Ty się chować nie mogę. No to jest. To jest scary. Jest tylko na jedną minutę. Ja zamknę drzwi. Boję się, widzowie. Widzicie, że wystrzeliłam? To mnie grand pająk zeżarł. Grand pająk. I to jest okropne. Grand pająk mnie wtedy zjadł. Nawet mnie nie oszczędził. Nawet kawałka nie zostawił. Grand pająk. Lecę szybko na górę. Ona jest straszna. O, jest deska na szczęście. Przeszłam. Jestem. Nie, gdzie ja jestem? Co to jest? Wiatrak. To jest jakieś krzesełko. Kurde, jest tu klucz jakiś potrzebny. Ludzie inni są mądrzejsi ode mnie. Ale co ja coś robią? O, mogę wejść, przejść. O, jest jakiś klucz. Kurde. Mam. I tu jakieś dziecko leży. To jest <coughs> straszne. Tu się... A, no, tu były te deski. Ja już nie chcę tej deski, nie potrzebuję jej. Jest klucz potrzebny. Ona tu gdzieś chodzi. Kurde, co jest? Nie no, ja się boję tego robić. Tu. Nie.
Nic nie ma, klucz jest. Tutaj są te deski. Boże, że ona nie jest taka straszna jak w oryginale. Ale Boże, mi <coughs> z oka mi ten Grand Pająk nie zniknie już nigdy. Boże, on był straszny. Tutaj to musicie <coughs> zostawić suba i lajka. No musicie, za te cierpienia tego Grand Pająka. Grand Spider. Było straszne. Też bym kotura ze palcem zgniotę. A, po co ja to dobrze. Widzę! Co to było? No, co to było? Nie no, widzowie, no nie no, za to to musicie lajka zostawić. Naprawdę, no za to musicie. Oby na miniaturce tylko ta Granny była. Oby. Ona musi być na miniaturce. Boję się. No tam była. Uderzyła mnie pałą. Brutalnie. Uderzyła mnie pałą. W łeb. Cicho, Kika. W łeb. Nie no. Nie no, ja nie mogę. Ona mnie w łeb uderzyła. To brutalne babsko. Piszcie w komentarzach brutalne babsko. Jak oglądacie ten filmik, to przypnę serduszko. Jak napiszecie brutalne babsko. Głupie, brutalne babsko też może być. Albo cokolwiek obraźliwego na tym o tej Granny. Możecie coś napisać Granny paskuda wielka. Coś aby było o tej głupiej Granny. Bym napisała Granny paskuda wielka popierniczona. Cicho, Kika. Tak bym napisała. Przysięgam. Tak bym napisała. Znaczy, przynajmniej są też inni ludzie. Nie jestem sama.
Chcę wziąć znowu ten klucz. Jest na miejscu. Ej, co to jest? Ja to podniosłam? Nie, teraz wstrząsnęłam. Dobra, może tu coś się też znajdzie. O, jest jakaś butelka. Kamera. Ej, tu jest kamera. Ona wie, gdzie jestem, bo tu jest kamera. <clears throat> Tu jest kamera. Ja się trochę boję grać sama. Przyjaciół trochę pozapraszać ludzi. Się boję. Widzicie, że ja się strasznych rzeczy boję. Do auta to jest klucz. Co to jest? Boże. Dobra, widzowie, ja się boję, nie dotrę. Ale jak chcecie kontynuację, musicie zostawić dużo, dużo łapek w górę. <clears throat> To dalej będę grała w Granny, ale musi być pod tym filmem przynajmniej 2000 łapek w górę. Bo boję się tego nagrywać. Pa!